Siemano, z tej strony Grzesiek, witam Was w kolejnym odcinku kanału ratowniczego. Trochę w innej formie, ponieważ w samochodzie cały dzień jestem w drodze, gdzieś jeżdżę, więc nie wiem, czy miałbym czas, żeby nagrać odcinek dzisiaj wieczorem, a zostało mi zadane pod jednym filmem pytanie odnośnie kursu podstawowego i chciałbym na, ten, na to pytanie odpowiedzieć. Przemek zapytał mnie, jak wygląda kurs podstawowy, ile on trwa i ogólnie jak to wszystko jest zorganizowane. Słuchajcie, kurs podstawowy trwa łącznie siedem miesięcy. Składa się z trzech bloków. Pierwszy blok, pierwszy blok trwa dwa miesiące, a po tym bloku następuje blok praktyk, który trwa trzy miesiące i jest on realizowany na, na, na naszych macierzystych jednostkach. I jest jeszcze trzeci blok, blok tak zwany zasadniczy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, gdzie te szkolenia się odbywają, to te szkolenia odbywają się głównie w Szkole Podoficerskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bydgoszczy, ale jeżeli obłożenie jest duże, taki kurs też może odbywać się na przykład w Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie, może się odbywać w Szkole Aspirantów w Poznaniu albo na przykład w Szkole Aspirantów w Krakowie, jeżeli będzie takie bardzo duże obłożenie. Jednak główną szkołą, która realizuje takie szkolenia, jest Bydgoszcz. Ja miałem to szczęście albo nieszczęście, że byłem w Częstochowie. Dla mnie plus, ponieważ z Opola to jest rzut beretem, można powiedzieć, do Częstochowy, więc logistycznie to było dla mnie, dla mnie super, sup, była to dla mnie super opcja. Słuchajcie, czego się uczymy na takiej szkole? Na bloku podstawowym uczymy się rzeczy podstawowej, jak sama nazwa mówi, czyli od tego na przykład co to jest wąż, do czego służy, jak go trzymać, jak go rozwijać, jak wygląda samochód pożarniczy, z czego się składa, jaki ma kolor, no i ogólnie do czego, do czego służy Państwowa Straż Pożarna. To są takie totalne podstawy i uczymy się tego wszystkiego od zera, ponieważ do straży dostają się ludzie, którzy nie mają na przykład żadnego pojęcia o pożarnictwie i takie szkolenie ma na celu e, nauczyć e, każdego podstaw pożarnictwa. I tak ten kurs, tak ten kurs jest realizowany na tym pierwszym bloku. Po odbyciu, po odbyciu tego dwumiesięcznego bloku zasadnicz-, e, przepraszam, podstawowego, idziemy na praktyki na nasze macierzyste jednostki. Czyli jeżeli dostaliśmy się do jednostki, powiedzmy numer trzy w Warszawie, to idziemy na praktyki do jednostki numer trzy w Warszawie. Jesteśmy przypisani do danej zmiany i pełnimy tam e, służbę w systemie zmianowym, czyli dwadzieścia cztery godziny służby, czterdzieści osiem godzin dni wolnych, czterdzieści osiem godzin wolnych. No i oczywiście przychodzimy na te służby i przez trzy miesiące realizujemy tam praktyki. Szkoła oczywiście narzuca nam program, e, który musimy zrealizować, będąc na praktykach, a nasz bezpośredni przełożony, czyli szef zmiany, nam taki program podbija. Czy Czyli stwierdza, czy zaliczyliśmy, czy zrealizowaliśmy, czy go nie zrealiz-, nie zrealizowaliśmy. Oczywiście zawsze go realizujemy, bo jesteśmy porządnymi ludźmi i się tego pożarnictwa chcemy uczyć i się go dobrze uczymy, tak? Po odbyciu praktyk trzymiesięcznych wracamy z powrotem na szkołę, na blok zasadniczy, w którym uczymy się rzeczy już troszkę bardziej, można powiedzieć, zaawansowanych, specjalistycznych. No i ten blok trwa też dwa miesiące. Czyli, e, mamy tak, blok podstawowy dwa miesiące, praktyki trzy plus dwa miesiące zasadniczego bloku, to nam daje łącznie siedem miesięcy. Cały kurs trwa siedem miesięcy, z czego mm, trzy miesiące to praktyki, a cztery miesiące to sama nauka na samej, na samej szkole, tak? Oczywiście praktyki na jednostce są rzeczą, no, mi się wydaje i z tego, co rozmawiam z innymi ludźmi, e, też wynika, że to jest najlepszy, najlepsza część tego szkolenia, czyli praktyki na jednostce, ponieważ teoria teorią, ale najwięcej się człowiek uczy pracując, czyli będąc, e, będąc na służbach. Oczywiście jesteśmy wtedy wyjazdowi, jeździmy do zdarzeń, wtedy uczymy się najwięcej. Co jest realizowane na tych blokach, e, na szkole? No oczywiście, tak jak mówiłem, podstawy, do tego dochodzą, e, nam taktyka działań gaśniczych, ratowniczych, e, nazwa sprzętów, e, gaśniczych, armatura wodna, pianowa, no po prostu uczymy się, uczymy się sprzętu, który służy do gaszenia i ratowania, uczymy się, e, jak on działa, uczymy się, jak go używać i potem uczymy się używać go w praktyce, bo tam też wiadomo jest poligon. Przez te po, poprzez, przepraszam, po przestudiowaniu tych siedmiu miesięcy tego kursu przystępujemy do egzaminu teoretycznego i praktycznego i oczywiście ten egzamin zdajemy na ocenę pozytywną, tak? Można też zdać negatywnie, ale oczywiście to potem trzeba poprawić. Tak czy siak, najlepiej wszystko zdawać w pierwszych terminach. Zdajemy ten egzamin i wtedy uzyskujemy tytuł strażaka i wracamy do naszych jednostek i już pełnimy służbę. Kurs podstawowy mamy za sobą. Teraz ten kurs trwa siedem miesięcy. Jak ja byłem, to on trwał cztery i pół miesiąca, był w jednym, w jednym ciągu, nie było czegoś takiego jak praktyki. Będąc tam na szkole, chodziliśmy też na podział i tam też chodziliśmy na służby, więc jakby te praktyki były odbywane na miejscu, trwało to cztery i pół miesiąca. W mojej opinii to było lepsze, ponieważ trwało to krócej i, no i trochę szybciej to leciało, ale każdy może mieć inne zdanie. Jeżeli chodzi o szkolenie podstawowe, no to, no to, no to w sumie to tyle. Chcę tylko, żebyście wiedzieli, że podczas tego szkolenia jesteście skoszarowani na szkole, czyli tam, tam pełnicie, tam pełnicie służbę, jesteście zakwaterowani, dostajecie wyżywienie. I żeby sobie na przykład gdzieś wyjść poza jednostkę, powiedzmy W godzinach wolnych, no to oczywiście musicie się meldować, prosić o przepustki i takie tam rzeczy, ale nie będę się tu teraz o tym rozwijał, bo to jest temat zupełnie, na zupełnie inny odcinek. Tak czy siak szkolenie podstawowe podsumowuję, trwa siedem miesięcy, pierwszy blok podstawowy, dwa miesiące, praktyki trzy miesiące i blok zasadniczy, który trwa kolejne dwa miesiące, łącznie daje nam siedem miesięcy całego szkolenia podstawowego, który oczywiście kończymy pozytywnie i wracamy na jednostkę i pełnimy służbę na podziale bojowym i zostajemy straża, strażakami, tak? Tak wygląda, tak wygląda szkolenie podstawowe. Na sam koniec, nie wspomniałem o tym na początku, wspomnę teraz. Jeżeli jesteś tu nowy, a materiały Ci się podobają, koniecznie daj suba, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapił Cię nowy materiał. A jeżeli ten materiał się podobał, to łapka w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście w komentarzach pytacie. Ja na to wszystko oczywiście odpowiadam i nagrywam kolejny odcinek, który rozwieje być może wasze kolejne wątpliwości, dlatego tak jak mówię, zostawiamy suba, łapka w górę, w komentarzach piszemy to, co nas jeszcze nurtuje i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!